Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiejszy poranek na rynku głównej pary walutowej przebiega zdecydowanie na korzyść wspólnej waluty niż jeszcze wczoraj rano. Kurs, pomimo wczorajszej obniżki ratingu Irlandii przez agencję Moody's, powrócił ponad poziom 1,40 i dzisiaj rano za 1 euro trzeba zapłacić 1,4050 dolara. Na parach złotowych wraz z uspokajaniem się silnych emocji, a także z powrotem wzrostów na euro-dolara, złoty odrabia straty. Poranny kurs pary USD-PLN kształtuje się na poziomie 2,87, a pary euro-PLN na poziomie 4,0320. Dzisiaj poznamy dwie istotne publikacje makroekonomiczne. O godzinie 11 zostanie opublikowana produkcja przemysłowa w strefie euro. Tutaj analitycy spodziewają się na poziomie 4,8% w skali do roku, czyli niżej o 0,1% w stosunku do poprzedniego okresu. O godzinie 14 znamy po inflacji konsumenckiej w Polsce. Tutaj spodziewamy się to 0,4% w skali rok do roku. Ma być on niższy, gdyż poziom ten 5% rok do roku. To wszystkie informacje, które przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę Państwu miłego. Do widzenia.